Siemanko, dzisiaj pierwszy filmik z serii jak przygotowuję się do przebiegnięcia osiemdziesięciu kilometrów. Zapraszam do oglądania. Wstępna rozgrzewka już za mną. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby dobrze rozgrzać stawy skokowe, kolanowe i biodrowe. Ja już jestem rozgrzany, więc ubieram się i przechodzimy do drugiej części rozgrzewki. Po szybkiej rozgrzewce, e, przechodzę do szybkiego truchtu, a następnie do biegu. Dobra. Pogoda dziś niezbyt sprzyjająca, więc dzisiaj jedyne pięć kilometrów około. Warunki są jakie są, ale trzeba uważać na lód, bo można łatwo zwinąć orła. Bieg zakończony, mimo niezbyt sprzyjającej pogody. Zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!